Hej, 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 kochani moi, witam Was w kolejnym odcineczku na kanale Alicja w Krainie Zakupów. Na społeczności pytałam Was, co myślicie o tym, abym zrobiła taki maratonik z udawaną paczką krzyżówki XXL i na ponad bodajże chyba 100 głosów, 90 ponad procent było na tak, także ja takie zdrapeczki kupiłam. Jeżeli ktoś z Was <laughs> nie wie, o co chodzi z udawaną paczką, to już pędzę z wyjaśnieniem. Jest to w ogóle pomysł naszej Sylwii z kanału Planeta 4. Chyba że coś mi ominęło, był jeszcze ktoś przed Sylwią, to przepraszam, ale ja kojarzę udawaną paczkę właśnie z Sylwią i serdecznie do Sylwii Was zapraszam, bo Sylwia drapie zdrapeczki, ma takie różne właśnie fajne pomysły zdrapkowe, konkursowe, więc sobie zapożyczyłam właśnie ten pomysł od Sylwii, zajumałam, jak to tam woli nazwać. Mam nadzieję, że się Sylwia na mnie nie obrazi, bo nie jestem pierwsza, która powiela Sylwii pomysł. I tak, paczka ma 25 sztuk zdrapek, jeżeli chodzi oczywiście o krzyżówkę XXL. Ja natomiast mam 25 sztuk, tyle ile jest w paczce, ale z różnych punktów. W niektórych punktach brałam po dwie sztuki, no bo wiecie, ciężko, tak? Nie będę oblatywać, tak powiem, 25 punktów, bo wiadomo, tak, <laughs> człowiek pracuje, ma jeszcze swoje sprawy, życie, także bez przesady. I tak dużo mi to zajęło latania. Także mam 25 zdrapek, 4 nawet jeszcze tu załapałam się na kolor czarny i 21 sztuk w kolorze zielonym. Numerki się powielają. Także może być tu 0, może być tu 10 zł, może być 100, 200, 500, tak? To już wiecie, no, marzeniami <laughs> żyję. Może być nic, może być plus, może być to samo co na paczce. Zobaczymy, tak? Może być wszystko. Tutaj nie będę miała pewnego zwrotu, tak jak to jest w całej zafoliowanej paczce z jednego miejsca, z jednej właśnie paczki. Ja oczywiście będę miała wszystkie te krzyżówki nadrapane, będę miała zostawione w każdej krzyżówce 6 literek, bo byśmy się tu zaorali. Już tam słabo kto ogląda, co dopiero jak miałem całe te krzyżówki na odcinkach drapała. Będzie 5 odcinków po 5 sztuk. Tyle słowem wstępu. Ja zabieram się za naddrapywanie i jak już naddrapię, to widzimy, słyszymy się w pierwszej części. Trzymajcie kciuki i wracam do Was za chwileczkę.
No i ja już jestem, kochani, z powrotem. Trochę to zajęło. Powiem Wam, normalnie wzrok rozwalony. Jeżeli coś tu pomijałam, a na bank pomijam jakieś literki, to no niestety zaciśnijcie zęby, oglądajcie jak jest, albo nie oglądajcie, nic na to nie poradzę. Dzisiaj numerki 25, 8, 22, 21 i 23. Powiem Wam lipa, bo żadnego pewniaczka nie ma. Także trzymajcie kciuki, zostawiajcie łapeczki, subskrypcje. Jak będzie można pisać, to komentarze. No i lecimy, nie ma co przeciągać. Krzyżówka numer 25, w drugiej mamy wyraz owoc. W bonusie brakuje nam tylko E, ale nie wydaje mi się, że dadzą te E, bo by trochę tam słów zrobiło te E. Także drapiemy dalej, zobaczymy, czy coś tu będzie. Jest H. Powiem Wam, naprawdę ten wzrok wytężony przy tych krzyżówkach, także mogą być tu niewydrapane literki, braki, no niestety. Ok, nic nie poradzę. F. No już myślałam, że dadzą E, a to świnie dali F. F, F, F. No jestem ciekawa, czy coś uda się w tych krzyżówkach wydrapać, czy będzie całkowita klęska. Bo tak jak mówiłam, przypominam, to nie jest taka cała paczka, tylko 25 krzyżówek z różnych punktów. Także może być coś fajnego, a może być całkowite zero. Nie wiem, co to będzie z tym moim szczęściem. B. No ale wiedziałam, na co się pisze, tak? A nie chciałam, wiecie, całej paczki kupować, bo to już takie nudne. Mamy K. Jakaś bida z tymi wyrazami, albo za dużo pominęłam, bo i tak może być oka. No to jest to drugi wyraz. Chyba tyle. No i ostatnia literka, no tak jak myślałam, nie dali chamy. Mamy I. Czy coś nam te I da? No nie bardzo z tego co widzę. Tu nam się układa imbryk, sikorki.
No niestety, sprawdź sobie kontrolną, to nie ma co przedłużać, ja nie będę drapać mnożników R, RT, ani ile by tam było, bo po prostu tego nie ma, także nie widzę sensu sprawdzania, co by było, gdyby było. Kolejna krzyżóweczka z numerem 8, w pierwszej krzyżówce Ada. To tyle, w bonusie brakuje U. Kuszą, powiem Wam, w tej edycji to tak kuszą tymi bonusami. No mamy Xa i go nigdzie nie widzę. To jest tragedia z nimi. Mamy I. Układa nam się ekipa. Drugi wyraz. Wiza. To jest specjalnie, naprawdę z tym bonusem, żeby człowiekowi ciśnienie podnosić, że o, tylko jednego ci brakowało. Rekin nam się układa. Ok. J. No, zarąbiaszcza literka. J. J, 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 J. Ok. Mamy H. Wiecie, ja te krzyżówki lubię, ale zdaję sobie sprawę, że tu, wiecie, więcej pustaków niż to warte. Przedostatnia L. Tu mamy relikwia, ale jest to drugi wyraz. I ostatnia jest to Y. No, tak myślałam, że również nie dadzą świnie, pasożyty w tym lotto siedzą. Ok, sprawdźmy sobie kontrolne. O, O, E. Także kolejny pustak do kolekcji. Ja to od razu do kosza wyrzucam, bo to nie ma sensu tego trzymać do ostatniego odcinka. Krzyżówka z numerem 22. W pierwszej krzyżówce mamy AD, w drugiej UZD, w trzeciej z Duny, w bonusie brakuje nam F i I. No i lecimy. Mamy W. W, W, W.
Układa nam się naszywka. Jest to drugi wyraz. Ok. Kolejna literka jest to J. No te J to mnie teraz będzie prześladować. J. Układa nam się uncja. Drugi wyraz. <clears throat> Przepraszam. Już gadam to i chrypię. J. Nie widzę. M. M, M, M. M, M. Ok. Następna literka jest to G. G, G, G. Przedostatnia jest to L. L, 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 L. No słabo, słabo to wygląda. I ostatnia literka jest to P. P, P, P. No i wsio. Kolejny pustak. Kontrolne B, B, C. Pięknie. Przedostatnia krzyżóweczka na dzisiaj z numerem 21. W pierwszej krzyżówce mamy FS. Wreszcie nic. W bonusie poczta. No i leci. Mamy C. Zapowiada się ciekawie. C, C, C. Ok. Kolejna literka jest to M. M, M, M. N. Większość krzyżówek była mi podawana przez pracowników w punkcie. Po prostu jak chciałam krzyżówkę, to podawali, więc nie można było sobie wybrać. Także takie pocieszenie, że nie sama sobie wybrałam. Ok. S. Układa nam się set, drugi wyraz.
S. Oj, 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 wybaczcie. Chyba tyle. Przedostatnia literka jest to O. O, O, O. Cheops nam się układa, ale to jest pierwszy wyraz. Post, również pierwszy wyraz. No i ostatnia literka jest to W. I co? Kolejny pustak, tak? Pięknie. Na to wychodzi. Sprawdźmy sobie kontrolne. O, oj, dokładnie oj. I ostatnia krzyżówka numer 23. W bonusie futbol. W środkowej krzyżówce mamy wyraz raj. Masakra. Mamy T. No smutek, smutek. No ale takie są zdrapki. T, T, T. Nie będziemy płakać. T. Ok. E. E, E, E. Nie wydaje mi się, że te L dadzą. Bo by było za dużo chyba. Znowu tylko głupa kleją. N. Układa nam się nurt, ale to jest pierwszy wyraz, także Lipton. N, N, N. Masakiera. Kolejna literka jest to I. Antonina nam się układa.
I. Akwica, akwitania, ok. I przedostatnia literka jest to Z. Już mi się w oczach pierdzieli. Z. Azja, ale to jest niestety drugi wyraz. Z, Z, Z. Ok. I ostatnia literka C. No tak jak mówiłam. Znowu gupa pokleili i gówienko dali. C. C. Także piękne rozpoczęcie tej udawanej paczki. Opcja to jest drugie. Bo dzisiaj na 5 przygotowanych zdrapek, 5 pustaków. Gdzie są te literki? B, B, U, W. Dokładnie. Najlepsze podsumowanie. Także trzymajcie kciuki, bo dzisiaj nie mamy nic. Może w następnych. Mamy jeszcze 4 odcinki, a jak nie, no to dupa blada, trudno się mówi, dalej się żyje. Do zobaczonka, do usłyszenia. Pa, pa, pa.